Hej, hej, hej! Witajcie w nawet kolejny odcinek, no, ze snapshotów. Bo dzisiaj będzie przegląd wszystkich snapshotów, co na razie są, no, dodane. To będą właśnie w tych, co po prostu są w tych snapshotach rzeczy do aktualizacji 1.20. No dzisiaj akurat nie ma odcinka z Amolita, ani z Endlessa, ani z nawet Kacperowic, bo z Kacperowic to w ogóle już nie będę nagrywać raczej. O ile do głowy nie wróci, ale raczej nie. Bo nie wiem, czy pamiętacie, ale kiedyś, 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 kiedyś nagrywałem snapshoty. No i chyba czas by było zrobić kolejną tego część nowego snapshota. Oczywiście w nowym snapshocie są inne rzeczy dodane niż to, co tutaj wszystko jest pokazane, ale chcę wam po prostu pokazać przegląd wszystkich snapshotów do 1.20. No to tak. Oczywiście pierwsze co, no to drewno bambusowe, bo jeżeli sobie weźmiemy tak bambus i tak teraz sobie weźmy ten bambus, no bambus jak bambus, tylko jako paliwo do pieca się go wykorzystywało i do niczego nie był przydatny, ale taki bambus właśnie jest do czegoś przydatny. Zbierzmy sobie go, weźmy sobie w crafting, dobra, crafting, chwila, stół, nie, nie, co ja piszę? Nie to, nie to, to. Nieważne, dobra. I teraz tak, możemy w ten sposób zrobić, nie, chwila, bo to się chyba robi właśnie, do czego potrzeba 9, a ja nie mam 9, dobra. Już mam 9. No i zobaczcie, z tego mogę mieć tak to bloki bambusu. No i jeszcze tak, siekierka, zrobię siekierkę i w ogóle te bloki, o, i w ten sposób ten blok można, jeżeli ten blok jest tak zrobiony, no to w ten sposób można łatwo zamienić na ten oto bloczek, czyli już taki bez tego zielonego. I w dodatku w tym bloku jest tak samo jak w na przykład w tym, kurczę, tutaj, kurde, no w tym snopie siana jest tak samo, że jak snop siana tak położę, to będzie tak, jeżeli go tak położę, to będzie inaczej. I tak samo jest z tym. Tu tak i tu tak. Znaczy nie, chwila, tak i tak. No i tak samo mogę mu zdjąć tą zieloną część. Dobra, na razie tego nie potrzebujemy, ale siekierka, no też nam się już nie przyda. Więc przejdźmy tutaj. Oczywiście, jak już mamy takie, to może już mamy takie bez tej zielonej części blok bambusu, czyli blok ociosanego bambusu, to możemy jeszcze go wziąć, zmienić na bambusowe deski. Co według mnie wygląda to bardzo i to bardzo niesamowicie i to bardzo z tego będą fajne budowle będzie można zbudować. Więc 1.20, będąc może i taką malutką aktualizacją, jednak dodaje to swoje coś, w czym jednak jest takie fajna ta aktualizacja.
Czyli tak, oprócz tego jeszcze można zrobić bambusową mozaikę. Też ona wygląda tak po prostu tak ma swój taki specjalny wygląd. No zobaczcie, to wygląda, to jest po prostu to drewno, tylko że jest tak pozamieniane są te pikselki. No i myślę, że z tego domek będzie wyglądać niesamowicie dobrze. No i tak samo bambusowe schody. Jeszcze w dodatku, no te bambusowe schody, no szkoda, że nie mają swojej wersji w bloku takim bambusowym, ale fajnie by było, jakby miało też taką wersję, chociaż gdzieś tutaj tak na rogach, żeby było. No i oczywiście mozaikowe schody, no. No bez nich no to by nie mogło być. No i oczywiście półpłytka, bambusowa płyta. No też się przydaje do jakichś tam małych budowli. Jeżeli na przykład pokażę wam, jak to można zrobić, czyli na przykład chcę ozdobić to miejsce, to mogę je właśnie w taki sposób oto ozdobić, dodając tutaj takie dodatki do tego miejsca. I od razu wygląda to lepiej. Takie miejsca. No i tak, oczywiście mozaikowe też wyglądają bardzo dobrze i nawet bardzo dobrze pasują do tego. Znaczy, jakby to bardziej było z tego drewna, tamtego drugiego, mozaikowego, to wtedy by to jeszcze lepiej pasowało. Ale tak, teraz oczywiście bambusowy płot. No, czemu miałby nie być tego płotu? Przecież musi być. Przecież jak jest nowe drewno, to oczywiście, że jest nowy płot, ale zobaczcie na to, jak ten płot ma taki swój wygląd. Oczywiście, no wygląda, tylko weźmy sobie od razu taki jeden szczegół jest w tym. Pokażę wam jaki. Jeżeli sobie weźmiemy bambus i go postawimy, to zobaczcie, jest tutaj takie miejsce, gdzie niby ma być jakaś taka, niby zaraz taka jest tam, niby tutaj ma być jakaś dziurka, ale takiej dziurki tutaj nie ma. Znaczy jest, ale tak bardzo ukryta. No i tak samo tutaj jest taka dziurka, tak samo jak na tym drewnie, czyli płotki są zrobione po prostu, że z tej części się odrywa od tego i się z tego robi płotki. Tak to można w sumie powiedzieć, że tak to może nawet wyglądać. No i kolejne rzeczy, no drzwi. No te drzwi mają też swój specjalny wygląd. Nawet swój dźwięk mają taki inny. Oczywiście też się robi je z drewna bambusowego. Proszę bardzo, pokażę wam w jaki sposób. W jaki sposób. Oczywiście trzy pary tych drzwi są. No i możemy sobie ładnie ozdabiać domek takimi drzwiami, bo do takich dżunglowych domków to będzie bardzo dobrze pasować. Dobra, teraz przejdźmy sobie tutaj. No i oczywiście klapy. No klapy się przydają najbardziej do... Pokażę wam czego. Bierzemy sobie tutaj takie coś zrobimy. Kładziemy tutaj klapę i możemy sobie tutaj oczywiście wpłynąć w taką naszą tajną bazę jakby. No i jeszcze do czego się przydają? Do kolejnych takich rzeczy z tajnych baz, czyli robimy taką dziurkę, tu jest takie coś, otwierasz, no i oczywiście wskakujesz. No w tym, do tego właśnie się używa najbardziej klapy, więc też fajnie wygląda ta klapa bambusowa. Ona, mi się wydaje, że to jest bardzo piękne. To jest naprawdę fajna rzecz, jaką dodali.
No, zobaczcie też na te wzorki różne, one też wyglądają. Ej, zobaczcie, nawet ten plusik jest. Dobra, teraz przejdźmy sobie tutaj. Co jeszcze zostało? Mamy tutaj jeszcze oczywiście guziki. No, guzik jak to guzik, zwyczajny guzik w ogóle. To tutaj muszę odłożyć. Nie tu, tylko tu. No, guzik zwykły jak to guzik, zawsze się przydaje na przykład do tłok. Weźmy sobie lekki tłok, kładziemy go tutaj, bierzemy sobie taki bambus, kładziemy go w tym miejscu. No i oczywiście no, działa jak to tłok działa. Nic tam wielkiego nie ma. I tak samo oczywiście tutaj, tylko co ja tutaj zrobiłem źle. O, i zobaczcie, tak samo to oczywiście działa. Nie ma takich swoich specjalnych rzeczy, tylko po prostu działa jak normalne guziki i płytki naciskowe. No i oczywiście tak, kolejne rzeczy, co zostały dodane, to oczywiście takie tabliczki, co możesz je powiesić i tylko nie, że tak możesz je powiesić, możesz je nawet powiesić w ten sposób. I też da się z nich takie fajne przejście zrobić. Teraz wam pokażę jakie. To jest tak, tu i tu. Tutaj z tego można zrobić takie fajne, czy nie da się przez to przechodzić, ale tak to nawet fajne z tego przejście. Takie ściankę fajną można z tego zrobić i naprawdę nawet to fajnie wtedy może wyglądać. Ale dobra, to już na później. No i tak, oczywiście są we wszystkich kolorystykach, oczywiście bambusowej też, no i nowy rodzaj zwykłej tabliczki bambusowej. No i oczywiście głowa piglina dodana. Tak samo głowa gracza, no głowa gracza została po prostu zmieniona, że inny ma lepszy wygląd, ale teraz tak, blok dźwiękowy potrzebuję i zobaczcie, jak to działa. Kładę sobie i teraz weźmy każdy typ główki i sprawdźmy każdy z dźwięków. Co ja zrobiłem? Głowa. Gdzie jest głowa szkieleta? Co? Gdzie jest? Pokazujcie mi, bo ja sam też. W sumie tak szczerze to sam nie wiem. Muszę przejrzeć teraz. Dobra, nie wiem. Ja nawet nie wiem. Dobra, i tak. Kolejny odgłos. I to fajne może być do, na przykład na grę, co grasz sobie z kolegą, bo to fajne jest do jakiegoś pranka, że przykład on sobie wchodzi do domu, ty tam gdzieś jesteś pod jego domem i w ten sposób możesz go wystraszyć. Ale dobra. Oczywiście, no piglin jak to piglin, no i oczywiście najlepsze.
Odgłos smoka. No dobra, to główki to już wam wytłumaczyłem, jak działają. No i teraz tak, oczywiście bambusowa tratwa ze skrzynką. No jeszcze jest zwykła tratwa. Oczywiście mamy tak, zwykłą tratwę i tratwę ze skrzynką. Teraz patrzmy sobie, jak one sprawują się na wodzie. Dobra. Dobra. No i tak, no jak po prostu zwykła łódka, tylko że jest taką tratwą, że ma swój taki unikalny wygląd. No i oczywiście skrzynka jest też opcja, że możesz mieć tą łódkę ze skrzynią, ale chwila, co? Jak? Tu jest jedna wioska, tu jest druga wioska. Co? A ja tu nawet ten świat wczoraj sobie stworzyłem i dopiero teraz to zauważyłem. Dobra, przejdźmy dalej, co tutaj jeszcze mamy. Oczywiście mamy nową, taką fajną rzecz, jaką jest rzeźbiona biblioteczka. No i jest oczywiście pusta, no ale pewnie myślicie, po czym jest tutaj ta książka. No bierzemy i możemy je tutaj sobie gdzieś nakłaść. No i na przykład możemy sobie napisać jakąś tam historię, podpisać oczywiście autorstwa Kacperooo, podać tytuł książki. Nasz tytuł to będzie 1.20. No i podpisane i zamknięte. No i teraz tak. I mogę sobie tą na przykład wyjąć i wsadzić tą. No oczywiście no to nie ma jakiejś... Wszystkie książki wyglądają jednakowo. Znaczy... O, ale to jest też sposób na Creative, na kopiowanie książek. Więc fajny sposób, więc bardzo fajny sposób. Te da się w ogóle książki łączyć, tak? Dobra. Więc to jest też fajny sposób właśnie na kopiowanie takich książeczek. Dobra, weźmy trochę tak pokopiuj. Te, to jest. Pokopiowało się, już nie chce się skopiować. Dobra, już nieważne, ale tak. A nie, jeszcze w to nie idziemy, tylko nowego moba, tylko time set day. No oczywiście jeszcze jest jeden mob w tej aktualizacji, który wygrał oczywiście głosowanie, jakim jest Sniffer. Tylko że Sniffera jeszcze nie pokazali w żadnym z snapshocie. No dobra. I teraz pokażę wam, jak działa tutaj wielbłąd. Zobaczcie, ma takie po prostu, o, zobaczcie, ma animacje tutaj fajne, takie ogonek mu się jak się rusza temu wielbłądowi, jak uszy się ruszają w ogóle. No i teraz tak, idziemy sobie na tak E i siodło, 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 siodło i to jest tak założone i ma tutaj bardzo dużo, ale ma dużą część tego założoną. O, i ta fajna animacja siadania, to jest bardzo fajne i teraz, o, i teraz wstawanie. No i oczywiście ten wielbłąd może normalnie chodzić, ale też możesz z nim zasprintować i możesz się szybciej poruszać. Oczywiście też możesz skoczyć i to bardzo wysoko, więc to jest takie coś.
Nie, chwila, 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 bo ja to muszę inaczej zrobić. O, zobaczcie, jak wysoko można skakać. I przy okazji, jeżeli na przykład jakieś moby chcą cię zaatakować, jakiś zombie, to o, właśnie taki zombie by się nie mógł zaatakować na tym wielbłądzie. Czyli wielbłąd by cię ochronił, ale też przez duże dziury by mógł przeskakiwać taki wielbłąd. Na przykład, no nie wiem, no przez jakieś duże dziury. Tutaj, no to nie chodzi o takie dziury, tylko o takie klify chodzi. Co są często. Owca Przecież ja nie rozwaliłem go. Chyba chodzi, że to go klepnąłem, dobra. Teraz idziemy po ostatnie rzeczy, oczywiście z wielbłądem. Bo ostatnie rzeczy zostały w skrzynkach, czyli jajka spawnujące moby, bo nowe moby, jakie możemy zrespić, to oczywiście no to są te same moby, co były. Tak, żelazny golem, snow golem. No, pff, no nie, no prawie bym zrespił i bym jeszcze stracił ten teren, to by było złe. Niestety tych mobów, no kurde, podlećmy trochę. Albo sobie najpierw spawn pointa zapiszę, bo ja już nie wiem, czy tutaj się wtedy odrodziłem. Dobra, spawn point, dobra. Mam ustawiony spawn point. Pójdziemy gdzieś tutaj trochę i teraz tak, zobaczcie, możemy Withera zrespić. Smoka możemy zrespić. Zobaczcie. Dobra, to jest kill. Małpa E. Dobra. O! Dobra, zrespiłem się na moim spawn poincie. Jejku, jak zlagowało chwilę, dobra. No i tak, no i właśnie możemy w ten sposób respić i smoka, i withera, ale to oczywiście tylko komendą da się to zabrać i nowe przedmioty. Oczywiście to są części na zbrojki, czyli tak, trzeba wziąć tak stół. O, jest stół kowalski. Oczywiście to od razu inaczej to wygląda. Na przykład weźmy to, bo to jest coś od Wardena. I to tutaj trzeba wziąć na przykład tak, teraz tak. Czemu ja się przyzwyczaiłem do tamte, że tam jest takie coś jak sklep. Armor. Nie, chwilę, nie tak, tylko Heritage. Teraz tak, weźmy na przykład netherite'owy secik sobie. Weźmy tutaj na przykład gold, bo gold myślę, że najbardziej będzie do tego pasować. Nie, chwilę. Kurde, ja zapomniałem, że tu jest po polsku, trzeba pisać złoto. No i to jest tak. Wsadzam kawałek armora i teraz mogę to zamienić na upgrade'owany armor. Czy jakieś ma plusy do zbroi? No, nie ma, ale ma plus do wyglądu. Dobra, bierzemy kolejne, czyli diamenty. Diament. Lapis. Aha. Kurczę, jak to się w ogóle nazywało? Dobra.
Tutaj wejdźmy sobie. I teraz tak, o, sproszkowany redstone. Kolejną rzecz to chcę szmaragd. No i teraz tak, możemy to połączyć, tylko że teraz bierzemy inne te wzorki, czyli biorę ten wzorek, ten wzorek i ten wzorek. No i oczywiście nakładam to wszystko i zmieniam. Tutaj daję to, tu mogę wrzucić to. No i w ten sposób mam zupgrade'owaną zbroję o ładny, serio ładny wygląd. I to niesamowicie wygląda. Naprawdę. No zobaczcie, no zbroja bez tego, no wygląda jak zbroja, fajnie wygląda, ale to, co można tutaj dodać, naprawdę daje wyglądu tej zbrojce. No i oczywiście jest tego więcej. Mogę to, znaczy, no nie mam, znaczy, już pokazałem wam zresztą, jak to wygląda, ale weźmy jeszcze netherite, netherite, no i wezmę jeszcze tutaj armor 1. Skopiuję od samego początku. No i teraz tak, wezmę sobie ten, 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 ten. No i teraz tak, kurczę, znowu zapomniałem, że tutaj sklepów nie ma. I teraz tak, diamenty na przykład weźmy. I to tak, weźmy w taki sposób. Dobra, to muszę wywalić. To też muszę wywalić. No i teraz mogę to złapać. No i po prostu teraz zamieniamy. Wkładam to, wkładam to, wkładam diament. Znowu kolejne wkładam, zamieniam. Kolejne wkładam, zamieniam. Kolejne wkładam i zamieniam. No i kolejne. I tak, aż mi się cały armor zrobi. Ej, nie da się? Czemu się nie da? Czemu się nie da? To jest. Coś się rozwaliło, trudno. O, teraz działa. Jest zrobione. I jeszcze bym chciał zobaczyć, czy na miecz też się da. Bo w sumie tego szczerze nie wiem. Miecz. Czy na miecz też się to da zrobić? A jeżeli to dam? Nie da się. A jeżeli bym wziął tak inny z tych przedmiotów? Zobaczmy, na przykład ten. Albo ten. To zobaczmy, teraz tak wrzucam to. No niestety tego się nie da wrzucić. A jeżeli bym to wrzucił? Też nie. A jak to? Też nie. Dobra, no to tylko na armor się da to zrobić. I zobaczcie, to naprawdę fajnie ten armor wtedy może wyglądać. Czyli od razu wtedy, no zobaczcie, no przed i po. No przed, no sami wiecie, jak wygląda taka netherite'owa zbrojka, a po to, co tutaj jest, to jest piękne, co można zobaczyć. To przy okazji też trochę ulepsza end, ponieważ w endzie tak samo możemy znaleźć te przedmioty, te smithing template.
Te smithing template'y, co mogą te ładne wykończenia zrobić zbrojce, co jest? <laughs> Co to było? Nie wiem, jak nie gram na multiplayer, to tak się dzieje. No dobra, widzowie, to taki był to przegląd wszystkich rzeczy wszystkich snapshotów do 1.20, które obecnie teraz są. Dobra, widzowie, to jeżeli podobał się odcinek, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i cypka z dzwoneczkiem. Cześć! 1.20 będzie piękną aktualizacją.